W 41. milenium istnieją wrogowie Imperium, których można uznać za przewidywalnych. Są legiony chaosu kierowane fanatyczną wiarą. Są imperia Xenos dążące do ekspansji. Czerwoni Korsarze nie pasują do żadnej z tych kategorii. Nie walczą w imię bogów ani ideologii. Są piratami, ruchem renegatów, który wyrósł na ruinach imperialnego porządku i do dziś pozostaje jednym z najbardziej nieprzewidywalnych zagrożeń dla Imperium Człowieka. Choć ich początki sięgają wojny Badab, Czerwoni Korsarze bardzo szybko przestali być jedynie grupą rozbitków i zbiegów. Stali się magnesem dla tych, którzy zerwali z Imperium, lecz nie chcieli całkowicie zatracić się w fanatyzmie chaosu. Do ich szeregów dołączają byli Space Marines z zakonów skazanych na zagładę, wojownicy wyklęci przez własnych braci, a także ci, którzy uznali, że Imperium nie ma już nic do zaoferowania poza rozkładem i śmiercią. Jedną z najbardziej charakterystycznych cech Czerwonych Korsarzy jest ich podejście do tożsamości. Wielu z nich zachowuje fragmenty dawnych heraldyk, symbole poprzednich zakonów lub osobiste trofea z czasów służby Imperium. Ich pancerze często noszą ślady dawnych barw, przemalowanych warstwa po warstwie. Dla wroga bywa to szczególnie dotkliwe doświadczenie. Imperium nierzadko staje naprzeciw własnych symboli, wypaczonych i wykorzystanych przeciwko niemu. Struktura Czerwonych Korsarzy przypomina piracką konfederację. Każda banda działa półautonomicznie, posiada własnych dowódców, okręty i cele. Lojalność nie jest tu wartością absolutną, lecz czymś, co trzeba stale potwierdzać skutecznością. Awans nie zależy od boskich wizji ani rytuałów, lecz od siły, sprytu i zdolności dowódczych. Najlepsi przyciągają wojowników, najsłabsi znikają. Ciekawostką jest fakt, że Czerwoni Korsarze należą do najliczniejszych znanych sił renegackich Space Marines w galaktyce. W niektórych okresach ich liczebność przewyższała nawet część legionów chaosu. To efekt ciągłego napływu dezerterów i zdrajców, dla których korsarze są pierwszym etapem życia poza imperium. Podstawą ich potęgi jest flota. Rozległa, zróżnicowana i chaotyczna, złożona z okrętów zdobytych na przestrzeni dekad piractwa. Imperialne krążowniki, transportowce, statki handlowe i jednostki o niejasnym pochodzeniu tworzą armadę, która jest koszmarem dla imperialnych logistyków. Okręty te noszą ślady prowizorycznych napraw, heretyckich modyfikacji i adaptacji technologii, których lojaliści nigdy by nie zaakceptowali. Korsarzy nie krępują dogmaty mechanikum. Liczy się skuteczność. Wojna prowadzona przez Czerwonych Korsarzy rzadko przybiera formę otwartych bitew. Ich specjalnością są długotrwałe kampanie rajdowe, wymierzone w szlaki handlowe i linie zaopatrzenia. Potrafią miesiącami nękać jeden region, atakując tylko wybrane cele, aż cały sektor zacznie odczuwać braki, opóźnienia i chaos administracyjny. Gdy Imperium reaguje, korsarze znikają, pozostawiając po sobie destabilizację i strach. Znani są również z ataków na stacje orbitalne i fortece kosmiczne. Często nie niszczą ich od razu. Najpierw przejmują kontrolę nad dokami, odcinają komunikację i wystosowują ultimatum. Poddanie oznacza niewolę. Opór przykład dla innych. W wielu regionach pogłoska o zbliżającej się flocie Czerwonych Korsarzy wystarczy, by lokalne władze uciekły w panice. Co istotne, korsarze nie ograniczają się wyłącznie do walki z Imperium. Zdarzały się liczne przypadki ataków na inne siły chaosu. Konwoje heretyckich legionów, kultystyczne armady czy inne izolowane bandy bywały dla korsarzy po prostu kolejnym celem. Dla nich lojalność kończy się tam, Gdzie zaczyna się zysk? Wielu imperialnych analityków uważa, że Czerwoni Korsarze często pełnią rolę katalizatora większych katastrof. Ich rajdy osłabiają regiony graniczne, prowadząc do buntów, głodu i interwencji inkwizycji. Rzadko są bezpośrednią przyczyną upadku świata, ale bardzo często są iskrą, która zapala ląd. Życie na okrętach Czerwonych Korsarzy jest brutalne i pozbawione złudzeń. Nie ma tu miejsca na ceremonialność znaną z floty imperialnej. Okręty są przeludnione, pełne niewolników, heretyckich techników, mutantów i istot, ledwie jeszcze ludzkich, odpowiedzialnych za utrzymanie systemów przy życiu. Każdy dzień to walka o przeżycie i wpływy. Space Marines żyją oddzielnie od reszty załogi, w korytarzach przypominających twierdze. Trenują, konserwują broń i biorą udział w brutalnych rytuałach mających wzmacniać lojalność. Pojedynki, egzekucje i demonstracje siły są codziennością. Porządek utrzymuje się nie dzięki prawu, lecz strachowi. Po każdym rajdzie zdobycz dzielona jest według ustalonych zasad. Najlepsi otrzymują broń, niewolników i dostęp do rzadkich zasobów. Ten system nagród sprawia, że korsarze są niezwykle zmotywowani, ale też stale rywalizują ze sobą. Zwycięzca żyje lepiej, przegrany znika. Na pokładach korsarskich okrętów często spotyka się zdobyczne relikwie imperium, święte insygnie przerobione na trofea, przejęte kaplice zabezpieczone i wykorzystane jako symbole dominacji. To nie tylko profanacja, ale element wojny psychologicznej i zerwania z dawną tożsamością. Relacja Czerwonych Korsarzy z chaosem pozostaje czysto pragmatyczna. Mutacje są akceptowalne, lecz nie gloryfikowane. Opętani bywają wykorzystywani jako broń, ale rzadko obejmują dowodzenie. Korsarze gardzą utratą kontroli. Chaos to narzędzie, nie cel. Dla Imperium Czerwoni Korsarze są problemem chronicznym. Nie mają jednej bazy, jednego świata ani jednego frontu. Każda próba ich unicestwienia kończy się jedynie chwilowym osłabieniem. Zniszczenie jednej bandy prowadzi do powstania kolejnych. Dla renegatów są alternatywą, dowodem, że można porzucić imperium bez całkowitego podporządkowania się bogom chaosu. To wolność brutalna i krucha, ale w 41. milenium każda forma wolności ma swoją cenę. Czerwoni Korsarze nie chcą rządzić galaktyką, nie pragną boskiego wyniesienia. Chcą łupu, kontroli i przetrwania. I właśnie dlatego Imperium nigdy nie może pozwolić sobie na zapomnienie o ich istnieniu.